Hej, z tej strony Nali. Ogólnie to tak. Mówię już na wstępie, że prawdziwe historie będą. Miały, miałam nagrany film, ale sobie go obejrzałam i to były takie takie dwa na dziesięć i poza tym miałam go nagranego w połowie, a w połowie się okazało, że nie ma, że nie ma mojego głosu, nie ma dźwięku ogólnie. I nie wiem, nie wiem, co się stało, że nie było, ale nieważne. Mm. Już mówię, że będzie. A więc tak, przechodząc już do rysunków i omawiania ich, jak to zwykle ja, to jestem po prostu z tego zachwycona, jak to wyszło. Z większości. Może z jednego to tak niezbyt, ale to może tylko z jednego. A tak to wszystkie są piękne. Te, tak, ogólnie ten to jest drugie miejsce. I tutaj się bardzo mocno męczyłam z ustami. Z dobraniem kolorów. Jak chodzi o włosy, to już mówię, że potem zmieniłam na bardziej taki blond, coś takiego. A najpierw miał być to taki białawo, szarawo, lekki blond, coś takiego. Yy, dużo było tutaj cieniowania, ale chciałam, żeby to wyszło tak podobnie jak pewien rysunek, który sobie zobaczyłam tam yy, na... jak sobie przeglądałam grafikę yy, ogólnie. I ja znalazłam bardzo fajny rysunek i był to inny szkic. Nie podlinkuję wam tego w opisie, bo niestety już to zgubiłam i też nie umiem znaleźć. Brawo ja. No i zmieniam włosy, robię takie cieniowanie, jak chodzi o tło. I to jest, to jest tyle. Przechodząc do drugiego rysunku. To z tego jestem najmniej zadowolona. Jestem najmniej zadowolona, ale może to chodzi o oczy i chodzi mi o te kwiaty, bo miałam... Był fajny pomysł, ale się... Ale się... Ale ja zepsułam to i tyle. Mogę powiedzieć. Nie podoba mi się w ogóle. Najpierw chciałam, żeby to było bez, yy, bez tego, bez szkicu, żeby ja, to było same wypełnienie, ale potem postanowiłam, że to wygląda jeszcze <clears throat> że to wygląda jeszcze gorzej i zostawiłam już. I tak, z oczu nie jestem zadowolona. Z tego byłam częściowo zadowolona do pewnego momentu, ale jak zaczęłam mieszać kolory, nie wiem, w stylu pomarańczowy, tam też było trochę czerwieni, to już tak mniej. Jestem z jednego tak zadowolona rysunku, że chyba sobie ustawię jako nowe profilowe, bo jest piękny.
Mm. I tutaj już był jeden kolor, który mi się nie podoba, czyli taki jasny beż, coś takiego. To jeszcze przejdzie jakkolwiek, ten różowy. Jeszcze przejdzie, ale mówię, żebym też mogła zmienić. I no ten czerwony zepsuł w ogóle, bo to był bardziej różowy. I ten fioletowy też mi się w ogóle nie podoba. Nie podobają mi się takie jaskrawe kolory. Ten granat jak najbardziej, ale reszta już tak nie. Bardziej bym wolała, żeby one były takie przygaszone i jakbym robiła to drugi raz, czy poprawiała to, no to myślę, że wtedy zrobię przygaszone kolory, ale ponieważ nie chciało mi się, mm, nie chciało mi się ten poprawiać, a nie miałam nic w ogóle nagranego, no to postanowiłam, że jednak zostawię. I tak to wyszło. Ten zielony też tu nie pasuje. Włosy zrobiłam blond, bo nie wiedziałam, jaki inny kolor zrobić. I wyszło blond. I nie wyszło za fajnie, ale nieważne. Najważniejsze, że w sumie... Nie no, w sumie włosy były najładniejszą rzeczą w tym rysunku i bluzka. I ten swetero, swetero bluzka, czy co to jest. I nie wiem, ogrodniczki też zepsułam totalnie. Po prostu potem nadałam na to taki różowy, tak... Nie wiem, jakby to powiedzieć. Nie wiem, jakby powiedzieć na ten kolor. O, no jak widzicie. Taki przygaszony róż. I to nie wyszło. To nie wyszło. Skóra jak zwykle, czyli za ciemna. Ale u mnie to już tak jest, że ja nie umiem dobrać koloru skóry idealnego, więc yy, wyszło jak wyszło. A oczy są brzydkie. Kolejny rysunek. Z tego rysunku jestem po części zadowolona, ale po części nie. A nie wiem, co bym mogła w nim poprawić. Ta, rude włosy zrobiłam, bo dawno nie robiłam takiego koloru. Nie wiem, czy jakkolwiek. Miał być to na początku brązowy, ale wyszedł rudy i postanowiłam zostawić, bo chyba nie mam posta- nie mam żadnego rysunku, gdzie włosy są rude. To żadnego. Jak zwykle ta skóra jest za jasna i muszę, ja muszę zacząć po prostu szukać idealnego koloru skóry. Ja muszę wszystkie kolory skóry prześledzić. To jest mój ulubiony, po prostu ulubiony rysunek. Bardzo ładnie wyszedł. Myślę, że Bardziej mi się podoba ta moja kolorystyka niż oryginale. Pokażę Wam też oryginał, czemu nie. I w oryginale to było bardzo dużo żółci i ja tutaj dodam takiej różnorodności i wyszło to fajnie. Wyszło to jak dla mnie bardzo fajnie. Żółte liście, bardzo ładna, bardzo ładna rzecz. Liść, z liści jestem najbardziej tutaj zadowolona. Tło sobie zmieniłam, bo na początku to był taki miętowo-turkusowy, a teraz jest to taki jasny, pocieniowany, błękitny. I po prostu bardzo lubię przy takich rysunkach rozmyte tło. Tylko rozmyte tło. E, ogólnie te gałęzie bym mogła poprawić, ale e, na początku chciałam to robić. <clears throat> Co mi się dzisiaj z głosem dzieje? Ale e, postanowiłam, że to ładnie wygląda. Z włosów jestem po prostu zachwycona. E, <laughs> skóry nie jestem za bardzo zadowolona. Tak, takie było początkowe tło. Ta skóra chyba nawet lepiej wygląda, jak jest taka, ani niż jeszcze wcześniejsza. I zmieniłam tło po prostu, bo mi się niezbyt podobało. Ten rysunek to jest taki mój ostatni rysunek, który zrobiłam i to był rysunek jakoś o dwudziestej trzeciej i nie za bardzo się do niego przyłożyłam. I może go... I dobra, i y, obiecuję wam, że jak będzie następny odcinek rysowania, y, to go poprawię. A głównie to poprawię włosy. Bo tak to jest ok. A i tutaj sobie zaczęłam ten rysunek. Mogę wam pokazać nawet, ale to jeszcze nie jest skończone. To jeszcze nie jest skończone, więc y, też na następny raz y, będę to kończyć. To już ma czterdzieści cztery sekundy, a to jest zrobione, to są zrobione oczy, włosy, skóra i y, te i bluzka. To jeszcze została torebka, spódnica, y, naszyjnik, y, dokończenie oczu, ust, bubble tea, czyli napój i jeszcze zrobienie paznokci yy, i wszystkich tam szczegółów. To wyjdzie z jakieś dziesięć, no nie może, no dziesięć może nie, ale cztery wyjdą.
Mm. I jak gdyby to jest przy, y, przyspieszeniu wszystko, żeby nie było. I tak uważam, że te oczy nie są za ładne. No ale trudno. Już taki urok. Yy, po prostu chciałam mieć ciemne oczy, a ciemne oczy to o, właśnie taki efekt, efekt wychodzi jak, nie wiem, jakieś ryby. <laughs> Mm. No i tak, i to na dzisiaj tyle. Ja idę nagrywać prawdziwe historie i widzimy się najprawdopodobniej jutro, bo teraz idę nagrywać, opublikuję to sobie może jutro o, o jakiejś ósmej, dziewiątej. I do następnego odcinka. Cześć!